Zajmujemy się regeneracją, profesjonalną regeneracją turbosprężarek. Pracujemy na maszynach, wyważarkach firmy Schenck. Posiadamy oczywiście odpowiednie certyfikaty potwierdzające jakość tych maszyn i tak samo jakość obsługi tych maszyn wykonywaną przez naszych serwisantów. Najłatwiejszym sposobem sprawdzenia turbosprężarki jest następująca rzecz. Mamy tak jakby w samochodach osobowych występują dwa rodzaje turbosprężarek. Są turbosprężarki ze zmienną geometrią i turbosprężarki z upustem spalin. I taką pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli mamy jakieś podejrzenia co do złej pracy turbosprężarki, czy dźwigienka w tym upuście spalin, bądź też w zmiennej geometrii, czy ona się rusza, czy chodzi w pełnym zakresie obrotów po dodaniu gazu. I to będzie taki pierwszy tak jakby symptom, który może stwierdzić, że ta turbina jest zła, bądź jest dobra, gdyż dużo wiadomo, jeśli turbina bardzo mocno gubi olej, hałasuje, to już świadczy, że prawie na pewno jest zniszczona turbina, aczkolwiek mogą być przypadki, w których turbina będzie hałasowała i to nie będzie wina turbosprężarki, ale niestety w warunkach domowych tego nie można ocenić. Taka turbosprężarka przez nas jest wstępnie oceniana, czyli sprawdza się luzy bez rozkręcenia turbosprężarki i ogólnie się sprawdza i mówi się dla klienta ewentualne uwagi do tej turbosprężarki. Następnie taką turbosprężarkę się rozbiera na części pierwsze, porównuje się wymiary wszystkich elementów z rysunkami katalogowymi, czy po prostu są odpowiednie, czy nie są części zużyte. Klasyfikuje się, wycenia się właściwie taką sprężarkę, ile będzie kosztowało zreperowanie tego urządzenia i następnie kontaktujemy się z klientem, bądź jeśli klient życzy sobie poczekać, to czeka i ustalamy, jaki będzie koszt naprawy danej konkretnej turbosprężarki i klient się albo decyduje, albo nie, to już zależy od niego i też zależy od stopnia zużycia turbosprężarki, bo to zależy tak naprawdę, co w niej się stało konkretnego, bo jeśli będzie turbosprężarka, która będzie miała połamany wirnik, zniszczony korpus, zniszczoną zmienną geometrię, uszkodzony sterownik elektroniczny, więc wtedy trzeba się bardzo mocno zastanowić, czy w ogóle warto robić taką turbosprężarkę, czy nie lepiej kupić drugą. Sposób, powiedzmy, obchodzenia się z turbosprężarką jest dosyć prosty i właściwie banalny. Każdy go powinien znać, kto ma samochód z turbodoładowaniem. Zasada jest bardzo prosta. Uruchamiamy silnik, jeśli silnik ma nienagrzany olej, czyli mówiąc najprościej, ten olej jest gęstszy, po prostu nie wkręcamy silnika w duże obroty. Staramy się jechać spokojnie, bez dużych przyspieszeń. Z chwilą, kiedy samochód zaczyna nabierać temperatury, czyli wiemy o tym, że już olej jest na pewno rozgrzany i dochodzi do każdego elementu turbosprężarki, możemy normalnie eksploatować samochód. No i przypadek drugi to jest taki, jeśli, nie wiem, eksploatujemy samochód na przykład w górach, nie wiem, ciągniemy przyczepie bądź na autostradzie, czyli mówiąc inaczej, wykorzystujemy pełną moc samochodu Co może spowodować, że ten olej jest mocno nagrzany, tudzież kolektor wydechowy dostał dużej, jest mocno nagrzany. To w takim wypadku trzeba po prostu tak się mówi, że po prostu ostudzić turbosprężarkę, czyli zdjąć nogę z gazu, żeby ten olej troszeczkę pokrążył w tej turbosprężarce, poczekać tam minutę i można zgasić, żeby kolektor wydechowy się trochę wychłodził, bo jeśli się tego nie zrobi, robi się takie coś, że po zgaszeniu silnika kolektor wydechowy, oddając swoją temperaturę, po prostu pali nam olej w turbosprężarce, który później robi się takie zanieczyszczenia, które turbosprężarka kręcąc się powyżej 100 tysięcy obrotów na minutę, jak to się dostaje na łożyska, bardzo mocno skraca żywotność takiej turbosprężarki. W związku z tym trzeba o to dbać.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Jabłokow, jestem dyrektorem handlowym firmy Krymar, zajmującej się profesjonalną regeneracją turbosprężarek. Mieścimy się przy ulicy Warszawskiej 6A, lokal 2 w Białymstoku. Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić do udziału w Agrobiesiadzie 2 czerwca w Wasilkowie.